Nie, nie, chwila, stop, nie uciekaj, daj mi się wytłumaczyć. Tytuł tego odcinka to wcale nie jest clickbait. Zerknijcie, sklep spożywczy w Heartlake City jest potencjalnie bardzo przydatny. Jeżeli chcielibyście stworzyć podobny sklep, jak ten tutaj w moim LEGO miasteczku, no to to wam się na pewno przyda. Zerknijcie, półki uginają się tam od towarów. No i co? Technikalia, sto siedemdziesiąt sześć elementów, cena katalogowa osiemdziesiąt pięć blach, nie tak znowu bardzo drogo. No i mamy tutaj dwie figurki oraz takiego zabawnego pieska. No zobaczmy, jak to wygląda. Podoba mi się to, że mamy tutaj kilka nadruków, których praktycznie wcześniej w klockach LEGO nie widziałem, a to jest zawsze spory atut. Mam nadzieję, widzu, że nadal ze mną jesteś, a nie, że liczy się tylko LEGO Star Wars, LEGO Ninjago i LEGO Marvel. Sprawdźmy ten zestaw. Zaufajcie mi. Tu jest wszystko, mordo, od pieczywa przez chińszczyznę, precle, gumy, posoki, warzywa i mięso. Nie widzę tylko kasy, to znaczy jest samoobsługowa. No tak, wszędzie chcą zwalić te obowiązki na klienta. No dobra, to otwórzmy. Jakoś tak niezbyt mi ostatnio to idzie, ale tutaj bezbłędnie żeśmy weszli. Jest też zielony wózek, to się ceni. No i zobaczmy, ciekawi mnie, czy tutaj dorzucono jakieś naklejki, ale wydaje mi się, że nie. Wszystko chyba jest tylko i wyłącznie nadrukiem. Ładny jest ten koszyk, chociaż no, lepszy byłby taki szary druciak. Natomiast mamy co mamy. Będą reklamy innych zestawów? O, zobaczmy, co nam szkodzi, a nie. No, często w tych małych setach tego nie robią, a szkoda. Może to zależy od tego, jak im akurat wyjdzie, czy po prostu kroki budowy się mieszczą i nic ponadto. Ja pamiętam, zapowiedziałem kiedyś, że nagramy sobie razem ze składakami taką przepiękną restaurację z LEGO Friendsów, ale to musimy się kiedyś jakoś złapać. Poczekajcie. <laughs> No, Maciek Farmazoniarz, są jednak reklamy, ale w drugiej książeczce. Szczerze mówiąc, drugiej to się tutaj nie spodziewałem, ale wygląda na to, że mogą dwie osoby, na przykład dwie siostry, równocześnie budować. Ja natomiast, jak zwykle, buduję sam. Zaczekajcie.
No i jestem, a budowałem około dwadzieścia minut. Oczywiście to nie jest taki pełnoprawny, zamknięty sklep, to tutaj Lego City wypadało lepiej, natomiast wiecie, mamy jakieś sensowne wejście, tylko tutaj te półki z tyłu nie są niczym zasłonięte. dziewięć centymetrów wysokości, piętnaście centymetrów długości, no i mniej więcej dziesięć centymetrów szerokości. Znając życie, no i widząc te tutaj piny, ten zestaw dałoby radę rozbudować o inne takie różowe Lego Friendsowe. Może nawet już to jest możliwe, muszę przejrzeć ofertę. Ja specjalnie sobie tak trochę pod kątem ustawiłem tą chińszczyznę na górze, bo po prostu lepiej to wygląda. No ale przyjrzyjmy się, co tam dokładnie siedzi w lodówkach, no i na tych niebieskich półkach. Jest grubo. Albo inaczej, wy stalibyście się grubi, gdybyście na raz pochłonęli wszystkie te kalorie. Okej, sprawdźmy, co tam znajdziemy w lodówce. Jest mleko, fajny kartonik, wygląda to nieco inaczej niż jeszcze do niedawna. O, było takie blade opakowanie, teraz jest lepiej, niżej trochę na biału, o, sery twarogowe oraz takie z dziurami, żółte. Na najniższej półeczce zdaje mi się truskawki. Też fajny nadruk, a stosunkowo rzadko to ostatnio występuje. Co dalej? W drugiej lodówce, oho, kolejny nowy nadruk. Jest to sok pomarańczowy. Przypomnę, wcześniej wyglądało to raczej w ten sposób. Później jest mięcho, a następnie, no taki bardzo cenny klocek jeżyny. Chyba wcześniej nie miałem ich w kolekcji, no może o czymś zapomniałem. Chińszczyzna to się nadaje do makiet z Lego Ninjago, a tutaj obok nie wiem, czy to jest kwiatek do ozdoby, czy może taki kaktus na sprzedaż. Następnie przejdźmy już do regularnych półek. No uwielbiam te precle, to na pewno jest coś nowego, bo nie widziałem do tej pory tego w setach. Kolejne słone przekąski, albo raczej słodkie, no bo wiecie, popcorn można podawać na kilka sposobów. Tutaj mamy gumy balonowe, dość częsty element, przynajmniej ja mam go w kilku sztukach. No i ta kanapka nieco tutaj nie pasuje, chociaż wiecie, w Żabce również są takie póły, gdzie możemy pobrać zapakowane, przygotowane kanapki. Tutaj z kolei pieczywo. Jest trochę donatów, jest jakiś chleb i bagietka, tak to przynajmniej czytam. No i właśnie, w tym miejscu co to jest? Czyżby waga, a może ta kasa samoobsługowa, ale trochę nie rozumiem tego, że właściwie jest to połączone z tą maszyną do recyklingu, bo tutaj z ulicy możemy wrzucić butelki. Dziwna sprawa, no ale tak, to musi być kasa samoobsługowa, chociaż to miejsce kojarzy mi się z taką strefą, gdzie te produkty skasowane trzeba odkładać i wiecie, to jest wszystko ważone, żebyśmy przy kasie nie oszukali. Tutaj by się przydało coś jeszcze. Być może warto byłoby to zasłonić takimi gładkimi płytkami, niekoniecznie tymi jumper plate'ami, chociaż w zasadzie te elementy są bardziej użyteczne.
Szachownica biało-różowa, <laughs> to akurat pasuje do Lego Friendsów, no i gdzieś tam swobodnie stała tam taka skrzynia, a w środku dwie marchewy, jabłko, banan, no i wiśnie. Wiecie co? Trochę szkoda, że nie ma takich dodatkowych warzyw gdzieś tam umieszczonych w koszyku, bo jeden banan to trochę wstyd. Chociaż te marchewki trzymają poziom, <laughs> uratowały honor. Jeżeli chodzi o wejście do tego sklepu, no to tutaj nie zaczarowano, nie ma żadnego szyldu, on jest tutaj po drugiej stronie, taki zabawny, uroczy, natomiast fajnie, że wszystko jest tutaj nadrukiem. Mamy również jakiś podjazd, krawężnik, wiadomo, że to jest tego typu zestaw, który właściwie oglądamy tylko i wyłącznie od przodu. To jest taki narożnik z wyposażeniem, o. No ale jak najbardziej to się sprawdza, to jest fajne i jestem wielkim fanem tych koszyków. Pamiętacie, w końcówce zeszłego roku pokazywałem wam chociażby Lidla, Biedronkę i różnie te rzeczy były rozwiązane. No ale taki koszyk z Lego naprawdę daje radę i tutaj możemy na przykład te zapasowe wiśnie sobie wrzucić, no i z tej skrzyni inne tam warzywa. Fajnie, fajnie. No wielka szkoda, że nie ma nadrukowanych pomarańczy, bo to jest dopiero kozacki nadruk. Przejdźmy do postaci. Mamy tutaj Otum, czyli tą dziewczynę, której amputowano dłoń, a może nawet rękę na wysokości łokcia. Bardzo ładna fryzura, bardzo ładna koszula. Mam wrażenie, że ona ostatnio pojawia się w co drugim secie. Następnie Zak. I tutaj podoba mi się kurtka, podobają mi się czerwone tenisówki. Z tyłu mamy taki napis P O, jest koszyczek, tym razem nie taki na kółkach. No i tutaj jest telefon, jest płatność zbliżeniowa, co potwierdzałoby naszą teorię, że tutaj jest taka samoobsługa. Wiecie, może to jest żabka nano, takie powoli również w Polsce coraz częściej się pojawiają. No i dango, czy też danjo? O, ciężko powiedzieć, zależy jak chcemy to sobie poczytać. Piękny, uroczy, mały piesek, jakiś mopsik, coś takiego. No na pewno jesteście lepsi ode mnie, jeżeli chodzi o rasy psów. No tak, nie ma się do czego przyczepić. W sumie fajnie, że dwie mini laleczki, bo w takim zestawie można było puścić nawet jedną. Z drugiej jednak strony szkoda, że nie mamy sprzedawcy. No chyba że po prostu Otum jest tutaj sprzedawczynią. Ciężko powiedzieć, ale wtedy gdzie stoi? Gdzie jest jej lada, kontuar? Och, dużo pytań, mało odpowiedzi. Na szczęście pół biedy, że jest sporo produktów na półkach i to jest właśnie duży plus tego zestawu. Przez chwilę zastanawiałem się, czy to jest duży plus, <laughs> czy może jedyny. No ale nie, nie bądźmy aż tacy brutalni. Mamy ładnie wykafelkowaną, wytajlowaną podłogę.
Jest nieźle, jeżeli chodzi o te półki, bo dwie takie lodówki to się na pewno przyda, jeżeli chodzi o jakieś inne konstrukcje. Po prostu jest tutaj potencjał elementów. Wielka szkoda, że nie postarano się zrobić jakiegoś ładnego wejścia, bo to zrobiono tak trochę na pół gwizdka. Takie mam wrażenie. Klocuchy zapasowe. Oczywiście jest sporo wartościowych części, bo jeżeli dołożymy ten ser, kolejnego donata, te wiśnie, te jeżyny, no to od razu koszyk się zapełni i odbiór całości jest lepszy. Jaką notę końcową bym tutaj wystawił? No, nie szalejmy, cena katalogowa osiemdziesiąt pięć złotych jest w zasięgu, ale mimo wszystko nie dostajemy aż tyle takiej cudownej zawartości. Kilka nadruków to owszem, ale myślę, że z racji też tego, że jestem chłopakiem, nie dam tutaj więcej niż takie solidne siedem plus na dziesięć. Jednak jakby zrobili od strony ulicy trochę ładniejsze wejście, no to spojrzałbym na to znacznie, znacznie lepiej. No i trochę więcej owoców. Przecież wiecie dobrze, jak one są ważne, żeby zachować taką zdrową, rozsądną, zbilansowaną dietę. Ja ostatnio chwalę sobie to przejście na catering, bo mam więcej czasu na klocki, no i też nie muszę główkować, co tam ugotować, co tam sobie zawczasu przygotować. To by było na tyle. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym secie. No i odmeldowuję się, ale spokojnie, w kolejnych dniach wracamy do raczej takich typowo chłopięcych tematów. Hej!